Dobry, jest godzina 6 rano. Witamy bardzo gorąco w programie Kawa czy Herbata wspólnie z Jarkiem Uścińskim, który już zabrał się za obieranie marchewki. I muszę Państwu powiedzieć od samego rana, że zdarzył się cud.
Jaki cud?
Zdarzył się taki cud, że Radek Brzuska dzisiaj od rana mówi o piłce nożnej. To jest niemożliwe.
<laughs> Sam się dziwię, ale wiesz, jak sobie tak pomyślę, że to jest pierwszy mecz naszej reprezentacji rozgrywany na jednym z nowych stadionów, które zbudowane zostały specjalnie na Euro 2012, to aż mi się oczy świecą, jak wczoraj Jackowi Kurowskiemu, który właśnie ze stadionu w Poznaniu przekazywał relacje w ramach programu Droga do Euro 2012.
To aż ci się oczy świecą.
Jemu też się te oczy świeciły, chociaż na zapytanie o wynik <laughs> dzisiejszego meczu już miny żedną. Nie jesteśmy pewni, czy rzeczywiście będziemy mieli co świętować. Twoim zdaniem?
Zobaczymy. Ja jestem bardzo ostrożna, jeśli chodzi o wszelkie prognozy, natomiast nie bez powodu mówimy o piłce nożnej, dlatego że wczoraj w Warszawie zaprezentowano maskotki Euro 2012 i dzisiaj w Kawie czy Herbacie nie dość, że o tych maskotkach będziemy mówić, to także je Państwu oczywiście pokażemy.
Maskotki są ładne, ale proszę pamiętać, że nie mają jeszcze swoich imion. Głosowanie trwać będzie do 4 grudnia. W zasadzie 4 grudnia zostanie ogłoszony wynik głosowania. Trzy pary imion i przyznam szczerze, że ja nie znalazłem tam żadnego polskiego imienia, które brzmiałoby chociaż po polsku.
No.
Później przedstawimy Państwu te pary, bo nawet trudno je zapamiętać.
Będziemy także mówić o tym, jak schudnąć w miarę szybko i efektywnie, również efektownie, jak się okaże, jak będą mieli Państwo okazję zobaczyć. Będziemy mówić również o bankach mleka, co to takiego i komu tak naprawdę będzie służyć. Również o tym, w jaki sposób myśleć o świecie z perspektywy psa. To z kolei Dorota Sumińska na zakończenie programu nam powie, ale będzie też gość specjalny. Spotkamy się w Kawie czy Herbatą z pierwszą damą, z panią Anną Komorowską.
Tak, bo wczoraj na antenie Jedynki mieliśmy rozmowę z pierwszym ministrem, z premierem rządu Donaldem Tuskiem. Dziś właśnie w Kawie czy Herbacie pierwsza dama o kobietach w polityce. To wszystko jeszcze dziś w Kawie czy Herbacie. Mam nadzieję, że będą Państwo z nami. A jak zawsze nasz program rozpoczynamy od łączenia ze studiem wiadomości. Najświeższe wiadomości z kraju i ze świata przedstawi Piotr Czyszkowski. Ciekawe, czy jemu też się świecą oczy w związku z tym dzisiejszym wieczornym meczem. Piotrze?
Wiesz co, powiem ci tak szczerze, że nie bardzo, ale mam do was właśnie pytanie, jak się wam podobają te maskotki na Euro 2012?
Bliźniaczo podobne, jak niektórzy stwierdzili, do tych sprzed 4 lat.
No, zobaczymy, jakie będą dzisiaj głosy. I mnie średnio, przyznam szczerze.
Niektórzy twierdzą, że powinny się nazywać Grzegorz i Lato, ale to chyba taki dowcip, co?
Ale jedna z propozycji imion właśnie ma coś wspólnego. Latek chyba? Jakoś tak.
Tak, tak.
No nic, zobaczymy, jak będą się ostatecznie nazywały.
Zobaczymy. Jeszcze mam dla was ważną wiadomość dziś. Jeśli macie sprawę w sądzie, lepiej się do sądu nie wybierać.
Będzie po 6:30.
Niestety, ale teraz mamy nadzieję, że to naprawdę jest udany duet, udani sąsiedzi. Zapraszamy, zapraszamy panowie. Znaczy, nie panowie, to są chłopcy. Chłopcy, którzy stali się bliźniacy, tyle że jeden od nas, drugi od sąsiadów.
Chłopcy, bliźniacy. No i zasłonili nas kompletnie.
O właśnie. A, tak, bo są gwiazdami.
Tak myślałam, że tak będzie. To my tu.
A pamiętasz, jak mają na imię?
Sławek, Sławko, Klemek, Latko albo Siemko i Strimko. To są trzy propozycje. To nic nie szkodzi, dostałam po głowie troszkę. To są trzy propozycje. Państwo, czyli kibice, będą wybierać do Grudnia, jak tak naprawdę będą mieć na imię. Jedno jest pewne, tak właśnie wygląda maskotka, a właściwie maskotki Euro 2012.
Więcej w kawie czy herbacie tuż po wiadomościach. Do zobaczenia. Pamiętasz, jak mają na imię?
Sławek, Sławko, Klemek, Latko albo Siemko i Streamko. To są trzy propozycje. To nic nie szkodzi, dostałam po głowie troszkę. To są trzy propozycje. Państwo, czyli kibice, będą wybierać do 4 grudnia, jak tak naprawdę będą mieć na imię. Jedno jest pewne, tak właśnie wygląda maskotka, a właściwie maskotki Euro 2012.
Więcej w kawie czy herbacie tuż po wiadomościach. Do zobaczenia.